Tata z Zalesia. Tym razem bajka będzie o policjancie na koniku. Pan policjant swoją przygodę przeżył dzisiaj w cyrku. Mianowicie na początku normalnie patrolował okolice na swoim koniku, ale w pewnym momencie zauważył, że ktoś ukradł portfel przechodzącej pani. Pan policjant miał już zamiar do złodzieja podjechać i go aresztować, ale ten umknął w tłumie. Pan policjant rozglądał się pilnie i próbował odnaleźć złodzieja, ale nie szło mu to zbyt dobrze. Złodziej przemykał się i policjant miał wrażenie, że kontynuuje swój złodziejski występek. Pan policjant szukał, patrzył, ale nie mógł go znaleźć. W pewnym momencie zauważył, że ktoś ma podobny płaszcz do złodzieja i skierował się w tamtą stronę. Pan policjant miał dobre oko. Tak, to była ta sama osoba i ewidentnie zmierzała w stronę cyrkowego namiotu. Pan policjant też skierował się w tamtą stronę, a kiedy podjechał do cyrku, przywiązał swojego konika niedaleko wejścia i wszedł na teren. Pan policjant nie miał biletu, ale wylegitymował się i powiedział, że jest w trakcie poszukiwań złodzieja. Pracownicy cyrku wpuścili go na teren i pozwolili przeszukać obiekt. W środku miało zaraz zacząć się przedstawienie. Widać, złodziej chciał skorzystać z chwili nieuwagi osób oglądających i ukraść jeszcze inne rzeczy. Pan policjant wszedł do środka i zaczął rozglądać się. Początkowo rozglądał się po trybunach. Patrzył, czy aby złodziej nie chodzi blisko wyjścia. Mógł on próbować ukraść coś, co stało niedaleko wejścia, a następnie czmychnąć. Ale złodzieja nie dało się zauważyć. Potem pan policjant rozglądał się po dalszych szeregach. W innych ławkach wciąż nie było widać złodzieja. Pan policjant chodził i chodził, ale bez skutku. Ludzie wydawali się denerwować, że ktoś zasłania im widok nawet, kiedy jeszcze przedstawienie się nie rozpoczęło. Pan policjant wiedział, że jeśli będzie przechadzał się w trakcie przedstawienia, złodziej na pewno to zauważy i ucieknie czym prędzej.
I tak też było. Pan policjant nie mógł oczywiście przestać szukać, a był doskonale widoczny, a ludzie, którzy siedzieli, wydawali nieprzyjemne pomruki, kiedy przechodził, zasłaniając im widok. Złodziej, który już zauważył, że ktoś go ściga, ruszył w takim razie w przeciwnym kierunku do policjanta. Tylko że przeciwny kierunek to była scena. Tak, złodziej wskoczył na scenę i miał zamiar czmychnąć za kulisy, ale akurat w tym momencie zza kulis wyłoniły się zwierzęta i to nie byle jakie. A był to lew wraz z treserem. Złodziej, który myślał, że czmychnie szybko za kulisy, w tym momencie zbladł ze strachu. No lew to nie jest coś, co da się pominąć. Zawrócił więc i skierował się w odwrotnym kierunku. Tam czekał już na niego pan policjant i pan policjant nie miał zamiaru wchodzić na arenę. Złodziej poczuł, że jego sytuacja jest bardzo zła. Z jednej strony zaczął ścigać go lew, z drugiej strony mógł wskoczyć prosto w objęcia policjanta. Rzucił więc wszystkimi łupami w lwa i próbował czmychnąć w bok, tak żeby pan policjant był wolniejszy od niego ze względu na osoby siedzące wokół sceny, które musiałby wyminąć. I prawie mu się to udało, ale jeden z klaunów, który siedział niedaleko, psiknął w niego wodą ze swojego dmuchanego nosa. Złodziej zakołysał się, bo nie spodziewał się takiego ataku, a następnie chwilę zajęło mu ponowne otwarcie oczu, ponieważ woda, którą trysnął klaun, całkowicie go oślepiła. Pan policjant nie chciał jednak mu pomagać. Jeszcze dzieliło go od niego dość długi dystans, natomiast lew, ewidentnie zły przez to, że został obrzucony torebkami i portfelami, ruszył w jego stronę. Złodziej gniewnie krzyknął i próbował czmychnąć za bandę. Wtedy klaun rzucił w niego kręglem, potem następnym i jeszcze jednym, a następnie wyjął ze swojego kapelusza kilka piłeczek, którymi zaczął żonglować. Złodziej zatoczył się lekko po tym, kiedy oberwał kręglem i dalej próbował przeskoczyć przez bandę. Nie miał wyjścia, z lwem nie wygra, a i krzywda mogła mu się stać straszna. Klaun czekał ewidentnie, aż złodziej przeskoczy przez bandę i dopiero wtedy zaczął swój atak. Rzucił piłeczkami, rzucił kolejnym kręglem i potem próbował wjechać na złodzieja swoim monocyklem.
W tym czasie całą sytuację obserwował pan policjant i zbliżał się szybkim krokiem. Kiedy złodziej stanął już po drugiej stronie i był już lekko oszołomiony całym atakiem klauna, dopadł go pan policjant i zakuł w kajdanki. Pan policjant przybił klaunowi piątkę. Tak dobrego pomocnika w trakcie pościgu to jeszcze chyba nie miał. A okazało się, że klaun postanowił i policjantowi spłatać figla, bo z ręki, którą pan policjant podał do piątki, pociekła czerwona substancja. Tak, klaun i jemu zrobił psikusa. Dobrze, że takiego małego. Pan policjant postanowił nie być dłużny i namalował klaunowi czerwoną substancją nowy uśmiech na policzku. Wszyscy, którzy obserwowali całe zajście na trybunach, zerwali się z trybun i odklaskali głośną owację. Teraz pan policjant udał się wraz z konikiem i podejrzanym na komendę, a treser zapakował mu wszystkie te portfele i inne rzeczy do torebki, bo będą dowodem w sprawie. Pan policjant zabierze je ze sobą na komendę i tam złodziej będzie musiał złożyć zeznania. Koniec.